Gabinet dyrektora pana Petersona miał zapach, który utkwił w pamięci. Mieszanka woskowanego drewna mebli, starego papieru i środka dezynfekującego o zapachu sosny używanego w korytarzach. Dla dziesięcioletniego Artura najgłośniejszym dźwiękiem nie był głęboki, opanowany głos dyrektora, ale ledwo słyszalne brzęczenie świetlówki na suficie, ciągła wibracja, która zdawała się odbijać echem w jego czaszce. Siedział na zbyt dużym skórzanym fotelu, nogi zwisały mu kilka centymetrów nad parkietem. Obok niego siedzieli jego rodzice, Helena i Ricardo, którzy wydawali się kurczyć z każdym wygładzonym słowem, jakby powietrze było wysysane z pokoju. Dyrektor złożył palce, tworząc małą wieżę na nieskazitelnym mahoniowym stole. Nie chodzi o wydalenie, proszę zrozumcie, powiedział z wyuczoną spokojnością, która była bardziej przeszywająca niż krzyk. To kwestia dopasowania. Struktura naszej szkoły, nasza metoda nauczania nie są zgodne z konkretnymi potrzebami Artura. On destabilizuje atmosferę w klasie. Musimy myśleć o dobrach ogółu. Artur nie słyszał słów, ale czuł ich konsystencję. Były gładkie, śliskie, ale z ostrymi krawędziami. Jego wzrok utkwił w niewielkim zadrapaniu na powierzchni biurka, w niedoskonałości. To zadrapanie było mapą, drogą ucieczki do świata, w którym mógł się schować. Destabilizacja, o której mówił dyrektor, dotyczyła sytuacji, kiedy Artur, zafascynowany fizyką światła, rozebrał projektor w sali, aby zrozumieć, w jaki sposób wiązek światła tworzy obrazy na ścianie na kilka minut przed ważną prezentacją dla rodziców. Nie widział w tym wykroczenia. Widział fascynujący mechanizm, zagadkę do rozwiązania. Ale tam, w tej cichej sali, jego ciekawość była przestępstwem. Ostatnie zdanie dyrektora było ciosem poniżej pasa, wypowiedzianym z paternalistycznym uśmiechem. On po prostu nie pasuje tutaj. I tym zdaniem drzwi szkoły, która miała być jego schronieniem, miejscem, gdzie mógłby rozwijać swój błyskotliwy umysł, zostały zamknięte i zablokowane. Historia taka jak ta skłania do refleksji nad miejscami, do których należymy i tymi, które nas odrzucają. Jestem ciekawy, skąd oglądacie ten film. Napiszcie nam o tym w komentarzach, a jeśli wierzycie w siłę zwrotów akcji, jakie niesie życie, zapiszcie się do naszego kanału, ponieważ sposób, w jaki Artur powrócił do tej szkoły po latach, jest lekcją, której wszyscy powinniśmy się nauczyć. Tej nocy dom rodziny był pustką wypełnioną namacalnym bólem. Kolacja została podana, ale nikt nie tknął jedzenia. Helena, matka Artura, stała w kuchni, myjąc i susząc w kółko te same talerze, wykonując mechaniczne ruchy, aby powstrzymać trzęsienie ziemi w jej wnętrzu. Ricardo, ojciec, stał na ciemnym ganku, wpatrując się w pustkę, z szczęką zaciśniętą z bezsilnej wściekłości, która nie miała gdzie się wyładować. Kiedy w końcu wszedł, jego oczy, Zazwyczaj tak łagodne, były ponure. Odrzucili go, Helena, jakby był zepsutym meblem, wadliwym przedmiotem, który nie nadaje się już do dekoracji ich idealnej szkoły. Powiedział cicho i ochrypłym głosem, aby nie przeszkadzać synowi w pokoju obok. Nie pasuje. Jakie tchórzliwe zdanie. Czyż nie jest to właśnie zadaniem tej przeklętej szkoły? Pomagać dzieciom znaleźć swoje miejsce? Budować mosty między ich światem a światem innych? Oni nie są wychowawcami, są kuratorami Muzeum Normalności. Helena przestała szorować talerz i ścisnęła go tak mocno, że palce stały się białe. Łzy, które z nadludzką siłą powstrzymywała przed dyrektorem, zaczęły spływać cicho i ciężko. Najgorsze było jego spojrzenie, Ricardo. Spojrzenie naszego syna. Nie był zły ani smutny jak inne dzieci. On analizował, zdezorientowany, jakby próbował rozszyfrować kod, zrozumieć, jaką fundamentalną zasadę wszechświata złamał, aby na to zasłużyć. Jak mam wyjaśnić mojemu synowi, że został ukarany za to, że jest dokładnie tym, kim jest, za to, że jest ciekawy, za to, że jest błyskotliwy w sposób, którego nie potrafią zmierzyć za pomocą testów wielokrotnego wyboru? Usiadła przy stole z głową opartą na dłoniach, cała drżąca. Czuję się jak porażka, jak lwica, która nie umiała ryczeć. Powinnam była walczyć bardziej, krzyczeć, grozić prawnikami, prasą, ale stałam tam, sparaliżowana, słuchając, jak ten człowiek skazuje przyszłość mojego syna uprzejmymi, ale jadowitymi słowami. Widziałam upokorzenie w jego oczach, Ricardo. Widziałam dokładnie moment, w którym zaczął wierzyć, że może naprawdę jest z nim coś nie tak. A ta rana, jak leczy się ranę zadana duszy? Nie wyrzucili tylko Artura ze szkoły, próbowali wyrzucić z niego światło, a ja na to pozwoliłam. Ta wypowiedź nie dotyczyła tylko szkoły. Dotyczyła całego zepsutego systemu, który ceni konformizm ponad geniusz oraz przeszywającego bólu związanego z obserwowaniem, jak twoje dziecko jest oceniane nie za swój charakter, ale za swoją neurodiwergencję, podczas gdy ty stoisz bezradnie. Fatalne spotkanie z panem Petersonem nie było piorunem z jasnego nieba. Była to ostateczna burza po miesiącach niestabilnej pogody, pełnej ciemnych chmur i krótkich, zwodniczych promieni słońca. Wszystko zaczęło się od krótkich notatek w dzienniku Artura, napisanych pasywno-agresywnym pismem. Artur miał trudności z siedzeniem w miejscu podczas lekcji historii. Artur nie chciał brać udziału w zajęciach plastycznych, wolał czytać książkę o naukach ścisłych. Na początku Helena i Ricardo postrzegali to jako wyzwania, które należy pokonać. Umówili się na spotkania, przynieśli opinie i raporty terapeutki Artura cierpliwie wyjaśnili, na czym polega hiperfokus, potrzeba jasnych i dosłownych instrukcji, wrażliwość na hałas i tekstury. Nauczycielka, młoda kobieta o nazwisku pani Miller, wydawała się naprawdę otwarta.
Rozumiem, spróbujemy kilku strategii, powiedziała z entuzjazmem, który rozbudził iskierkę nadziei w sercach rodziców. Będziemy używać słuchawek podczas cichych zajęć. Stworzę kartę przerwy, którą będzie mógł użyć, aby udać się do cichego kąta biblioteki na 5 minut, gdy poczuje się przytłoczony. Przez kilka tygodni iskra rosła. Artur wracał do domu spokojniejszy. Z zaraźliwym entuzjazmem opowiadał o projekcie naukowym, w ramach którego mógł zbudować wulkan z sody oczyszczonej. Helena i Ricardo pozwolili sobie odetchnąć, trzymając się nadziei, że szkoła dzięki dobrej woli i niewielkim dostosowaniom może stać się odpowiednim miejscem dla ich syna. Ale nadzieja była mirażem na pustyni szkolnej biurokracji. Presja innych rodziców zaczęła rosnąć. Najpierw jako szepty, a potem jako formalne e-maile do dyrekcji. Jeden z rodziców, wpływowy prawnik, skarżył się, że Artur otrzymuje nieproporcjonalną uwagę, co szkodzi nauce jego syna. Inna matka zasugerowała, że jego dziwne zachowanie ma zły wpływ i że obawia się o bezpieczeństwo innych dzieci. Dobra wola pani Miller zaczęła słabnąć pod presją dyrekcji i brakiem wsparcia. Słuchawki Artura w tajemniczy sposób zaginęły. Karta przerwy była coraz częściej zapominana w szafce nauczycielki. Fałszywa nadzieja osiągnęła swój okrutny szczyt, gdy pan Peterson zwołał spotkanie w celu omówienia strategii lepszej integracji. Helena i Ricardo mieli mnóstwo planów, artykułów na temat edukacji integracyjnej i praktycznych sugestii. Spędzili godzinę rozmawiając z dyrektorem, który uśmiechał się, kiwał głową w zgodzie i pilnie notował w notesie. Wyszli z pokoju wyczerpani, ale z poczuciem, że w końcu zostali wysłuchani. 2 tygodnie później przyszło wezwanie na ostatnie spotkanie. Spotkanie dotyczące propozycji przeniesienia. Wtedy zrozumieli z chorobliwą jasnością, że poprzednie spotkanie nie dotyczyło integracji. To była farsa. Formalność mająca na celu dopełnienie protokołu, zbudowanie sprawy przeciwko własnemu dziecku, zanim wykonano wyrok, który został wydany już dawno temu. Nadzieja nie umarła śmiercią naturalną. Została zamordowana z zimną krwią, z uprzejmymi uśmiechami, pedagogicznym żargonem i przerażającą korporacyjną skutecznością. Pan Peterson nie postrzegał siebie jako złoczyńcy. W swoim umyśle był pragmatycznym menedżerem, kapitanem sterującym skomplikowanym statkiem po burzliwych wodach. Zarządzał ryzykiem, budżetami, reputacją szkoły, a przede wszystkim skargami klientów, rodziców, którzy płacili wygórowane czesne i domagali się przewidywalnego i spokojnego środowiska dla swoich dzieci. Artur, ze swoim błyskotliwym i nieprzewidywalnym umysłem, pogardą dla zasad społecznych, które nie miały dla niego logicznego sensu, był falą, która kołysała statkiem.
Na biurku miał stos e-maili od ojca Artura, adwokata, który subtelnie groził podjęciem kroków prawnych, jeśli problem nie zostanie rozwiązany. Miał raport pedagogiczny, który wskazywał Artura jako źródło niestabilności. Z drugiej strony miał jedynego chłopca, który według raportów jego terapeutów potrzebował więcej środków, więcej indywidualnej uwagi, więcej dostosowań. W zimnej logice arkusza kosztów i korzyści decyzja była boleśnie prosta. Przekonał się, że działa w najlepszym interesie wszystkich, w tym Artura. Będzie szczęśliwszy w specjalistycznym środowisku, miejscu, które może mu dać to, czego naprawdę potrzebuje. Powtarzał sobie, wygodne kłamstwo usprawiedliwiające akt wykluczenia. Nie widział błysku w oczach Artura, gdy mówił o powstawaniu galaktyk. Widział deficyt uwagi. Nie dostrzegał geniuszu w rozbieraniu projektora na części, aby zrozumieć jego mechanizm. Widział problem destrukcyjnego zachowania. Był człowiekiem uwięzionym w systemie, który nagradzał go za utrzymywanie porządku i zadowolenia większości płacących, a nie za pielęgnowanie niezwykłości, która kwitnie na marginesie. Jego decyzja nie była aktem czystej złośliwości, ale głębokiej i systemowej krótkowzroczności, tchórzostwa przebranego za pragmatyzm. Konflikt Heleny i Ricardo był natomiast skierowany przeciwko bezimiennemu wrogowi, wielogłowej hydrze. Nie mogli walczyć z systemem. Walczyli z formularzami, przepisami, z niewzruszonym uśmiechem sekretarki, z zamkniętymi drzwiami dyrekcji. Znaleźli się w biurokratycznym labiryncie zaprojektowanym tak, aby ich wyczerpać, zmusić do poddania się. Inni rodzice, którzy wcześniej byli przyjaciółmi i pili razem kawę, teraz odwracali wzrok przy bramie szkoły, czując mieszankę litości i ulgi, że nie są na ich miejscu. Stali się wyrzutkami, rodzicami dziecka problemu. Konflikt nie dotyczył tylko szkoły, ale całej społeczności, która z wygody, strachu lub zwykłej ignorancji wybrała milczenie i wykluczenie. Byli sami, broniąc swojego dziecka w walce, którą przegrali jeszcze przed jej rozpoczęciem, ponieważ pole bitwy zostało zaprojektowane tak, aby nigdy nie mogli wygrać. Przełom nie nastąpił w sali konferencyjnej, ale w bibliotece publicznej, tydzień po wydaleniu. W powietrzu unosił się zapach papieru i cisza. Helena szukała informacji na temat szkół specjalnych dla osób z zaburzeniami neurologicznymi, czując, jak w jej piersi narasta uczucie desperacji i porażki z każdą kolejną kwotą wygórowanego czesnego, którą widziała. Artur natomiast siedział przy sąsiednim stole, całkowicie pochłonięty książką o historii starożytnej, grubym tomie, który wydawał się zbyt ciężki dla jego dziesięcioletnich ramion. Nagle wstał, podszedł do matki z niecierpliwością w oczach, z ożywieniem, którego nie widziała od miesięcy, i wskazał fragment książki. Mamo, wiedziałaś, że Rzymianie używali rodzaju betonu pucolanowego, który sam twardniał pod wodą? Budowali porty, które stoją do dziś. I Dopiero teraz, dzięki nanotechnologii, odkrywamy na nowo, jak zrobić coś podobnego. W tym momencie coś zaskoczyło w Helenie. Olśnienie. Szkoła nie była budynkiem z cegły. Edukacja nie była sztywnym programem nauczania. To było to. Iskra ciekawości, radość odkrycia. System nie zawiódł Artura. System był po prostu nieodpowiedni dla niego. Tej nocy Helena i Ricardo podjęli najtrudniejszą i najbardziej wyzwalającą decyzję w swoim życiu. Artur nie pójdzie do innej szkoły. Oni sami staną się jego szkołą. Zmiana pogłębiła się i nabrała kształtu, gdy znaleźli nieoczekiwanego mentora. Nie był to certyfikowany nauczyciel, ale emerytowany inżynier elektronik, pan Chen, cichy i metodyczny sąsiad, który popołudnia spędzał na budowaniu skomplikowanych modeli statków i samolotów w swoim garażu. Pan Chen nie przejmował się tym, że Artur nie patrzył mu w oczy, kiedy mówił. Przejmowało go to, że Artur rozumiał fizykę i mechanikę w sposób intuicyjny, niemal instynktowny. Zamiast uczyć matematyki za pomocą arkuszy kalkulacyjnych i abstrakcyjnych zadań, pan Chen uczył poprzez praktyczne projekty. Zbudowali drewnianą katapultę, aby zrozumieć równania paraboliczne. Zmontowali skomplikowany system kół pasowych do podnoszenia ciężkich przedmiotów i zrozumienia przewagi mechanicznej. Zaprojektowali obwód elektryczny do oświetlenia domku dla lalek, ucząc się w praktyce o woltach, amperach i rezystancji. Artur nie uczył się już o rzeczach. On je robił. Jego pasja, którą szkoła uznała za rozproszenie uwagi i próbowała stłumić, stała się motorem napędowym jego wszechświata. Odkrył, że nie jest tylko ciekawskim dzieckiem. Był naukowcem, urodzonym inżynierem. Pożerał książki o fizyce, chemii, historii technologii. Jego pokój, niegdyś miejsce schronienia, zamienił się w tętniące życiem laboratorium pełne przewodów, trybów i niedokończonych projektów. Cichą zmianą nie było znalezienie nowej szkoły. Było to zburzenie idei szkoły i uświadomienie sobie, że najlepszym nauczycielem dla Artura jest sam świat, a najlepszymi przewodnikami są dorośli, którzy nie próbują uczyć go zapamiętywania odpowiedzi, ale dają mu narzędzia i swobodę zadawania własnych pytań. Przestali próbować wtłaczać go w szufladkę i postanowili dać mu cały wszechświat jako salę lekcyjną. Kolejne lata były powolnym, ale stałym zbieraniem znaczących zwycięstw, z których każde było cegłą w budowaniu poczucia własnej wartości Artura. W wieku 13 lat wraz z panem Chenem zaprojektował i zbudował małego robota zasilanego energią słoneczną, zaprogramowanego do podążania za ciemnymi liniami na podłodze. Zgłosili go do regionalnych targów technologicznych. Zwycięstwem nie była medal za pierwsze miejsce, który schował do szuflady i zapomniał o nim.
Było to wyrażenie zdumienia i podziwu na twarzach sędziów, wszystkich inżynierów i profesorów uniwersyteckich, kiedy chudy trzynastolatek wyjaśnił zasady fotosyntezy, konwersji energii i logiki programowania z jasnością i głębią profesjonalisty. W wieku 16 lat postanowił, że chce formalnie potwierdzić swoją wiedzę. Zanurzył się w podręcznikach na własną rękę i w ciągu 6 miesięcy zdał z najwyższą oceną krajowy egzamin równoważny, zapewniając sobie dyplom ukończenia szkoły średniej 3 lata przed swoimi dawnymi kolegami. Nie uczył się, aby zdać egzamin. Egzamin był jedynie produktem ubocznym jego żarłocznej i pełnej pasji nauki. Mając dyplom w kieszeni, wykorzystał swój wiek i zapisał się jako słuchacz na zajęcia z fizyki kwantowej na lokalnym uniwersytecie. Wykładowca, znany fizyk dr Albright, początkowo sceptycznie nastawiony do cudownego dziecka, był pod takim wrażeniem pytań, spostrzeżeń i poprawek Artura, zawsze formułowanych w uprzejmy, niemal nieśmiały sposób, że pod koniec semestru zaprosił go do współpracy jako wolontariusz w swoich badaniach. Największym zwycięstwem było jednak coś wewnętrznego, cichego i głębokiego. Artur, z dala od osądzającego i złożonego społecznie środowiska szkoły, rozkwitł na własnych warunkach. Nie stał się ekstrawertykiem, ale rozwinął spokojną i niezachwianą wiarę we własny umysł. Nauczył się bronić swoich pomysłów za pomocą logiki i danych, dyskutować z renomowanymi naukowcami, poruszać się w środowiskach, które go interesowały, konferencjach, laboratoriach, internetowych grupach dyskusyjnych. Był tym samym Arturem, ale bez warstwy wstydu, niepokoju i nieadekwatności, którą szkoła próbowała na nim zbudować. W wieku 18 lat złożył podanie do jednej z 10 najbardziej prestiżowych uczelni technicznych na świecie. Jego podanie nie zawierało ocen ze szkoły średniej, zajęć pozalekcyjnych, ani listów rekomendacyjnych od nauczycieli. Zawierało portfolio. Cyfrowe portfolio z projektami, symulacjami, artykułami, które napisał, oraz jedyną rekomendacją podpisaną przez dr Albright, który opisał go nie jako ucznia, ale jako najbystrzejszego kolegę, z jakim kiedykolwiek miałem przyjemność pracować. Otrzymał stypendium pokrywające całość kosztów nauki. List z potwierdzeniem przyjęcia nie był tylko kawałkiem papieru. Było potwierdzeniem wszystkiego, o co walczyli i poświęcili się jego rodzice. Było dowodem, że światło, które szkoła próbowała zgasić, nie tylko przetrwało, ale stało się latarnią morską. 10 lat później dr Arthur Vance siedział w swoim laboratorium na uniwersytecie, regulując delikatne lustra interferometru laserowego.
Był teraz szanowanym fizykiem, znanym ze swoich przełomowych badań w dziedzinie materiałoznawstwa i informatyki kwantowej. Ściany jego gabinetu nie były pokryte oprawionymi dyplomami, ale białymi tablicami wypełnionymi skomplikowanymi równaniami, schematami obwodów i zdjęciami jego dzieł, mikroskopem sił atomowych, który sam skonstruował, prototypem nowego typu ogniwa słonecznego. Na biurku stało jedno osobiste zdjęcie. Dziesięcioletni chłopiec obok drewnianej katapulty, uśmiechający się do dumnego pana Chena. Zastanawiał się nad swoją podróżą, nie z goryczą wspomnień, ale z analityczną jasnością naukowca obserwującego zjawisko. Ból odrzucenia, który wcześniej był otwartą, pulsującą raną, stał się blizną, częścią jego historii, która dawała mu wyjątkową perspektywę. Z logiczną pewnością zdał sobie sprawę, że wydalenie, najokrutniejszy akt, jakiego doświadczył w dzieciństwie, było również najbardziej wyzwalającym wydarzeniem w jego życiu. Gdyby pozostał w tej szkole, jego umysł zostałby zniszczony, wypolerowany i zmuszony do dopasowania się do schematu, który zabiłby jego pasję. Nauczyłby się tłumić swoją ciekawość, udawać zainteresowanie tematami, które go nudziły, milczeć, żeby nie wydawać się dziwnym. W najlepszym razie stałby się przeciętnym uczniem, niespokojnym i głęboko nieszczęśliwym. Pan Peterson, pomyślał, nie był złoczyńcą w klasycznym tego słowa znaczeniu. Był symptomem większej choroby, systemowej wady, systemu edukacyjnego, który w dążeniu do wydajności i standaryzacji myli posłuszeństwo z nauką, a milczenie z sukcesem. Systemu, który boi się ciekawości, której nie potrafi kontrolować i który określa jako niedoskonały każdy umysł, który nie działa w tym samym systemie operacyjnym co większość. Jego własna podróż nauczyła go, że prawdziwa edukacja nie polega na wypełnianiu umysłów z góry określonym zestawem faktów, ale na rozpalaniu ognia indywidualnej ciekawości. Polega na znalezieniu unikalnego języka każdego ucznia i daniu mu narzędzi oraz pozwolenia na odkrywanie wszechświata. Nie czuł gniewu, czuł rodzaj smutnej współczucia i ogromnej odpowiedzialności. Odpowiedzialność wobec niezliczonych innych Artursów, którzy nadal byli uwięzieni w tych salach lekcyjnych, a ich światło gasło z każdym dniem, z każdą oceną w dzienniku, z każdym potępiającym spojrzeniem. I właśnie z tą zimną i pełną pasji jasnością zrozumiał, co musi zrobić. Nie chodziło o zemstę, chodziło o odkupienie. Nie jego, której już nie potrzebował, ale odkupienie samego systemu, który go odrzucił. Wiadomość rozeszła się lotem błyskawicy po małym miasteczku. Stara, Szkoła, borykająca się z malejącą liczbą uczniów, reputacją zbyt tradycyjnej i przestarzałymi budynkami, otrzymała anonimową darowiznę w wysokości wielu milionów dolarów. Darowizna była jedną z największych w historii prywatnej edukacji w regionie i wiązała się z surowymi warunkami. Wyburzeniem starej sali gimnastycznej i stworzeniem nowoczesnego Centrum Nauk Ścisłych, Technologii, Inżynierii i Matematyki STEM oraz zatrudnieniem nowego dyrektora z pełną autonomią, który miał stanąć na czele nowej instytucji. W dniu inauguracji społeczność zebrała się na dziedzińcu szkoły. Pan Peterson, obecnie siwy, emerytowany mężczyzna, nieco zgarbiony przez upływ czasu, siedział w pierwszym rzędzie, zaproszony z honorami. Na scenę wyszedł przewodniczący Rady Szkolnej, mężczyzna, którego nie było w czasach Artura. Z ogromną przyjemnością i dumą przedstawiamy człowieka, którego wizja, hojność i geniusz sprawiły, że wszystko to stało się możliwe. Anonimowy dobroczyńca i nowy dyrektor Centrum Doskonałości STEM, dr Arthur Vance. Zszokowana cisza, po której nastąpił szmer przebiegający przez tłum, ogarnęła miejsce, gdy Arthur, obecnie mężczyzna w wieku około 30 lat, wysoki, o spokojnej i pewnej siebie prezencji, podszedł do podium. Spojrzał na tłum, na zaciekawione twarze, a jego wzrok spotkał się z wzrokiem pana Petersona. W jego oczach nie było cienia triumfu, tylko potężny, niemal bezosobowy spokój. Niektórzy z was mogą mnie pamiętać, zaczął Artur, a jego czysty i stanowczy głos wzmocniony przez mikrofony rozbrzmiał w sali. Byłem uczniem tej szkoły przez krótki czas. Nie pasowałem tu. Dzisiaj nie wróciłem, aby udowodnić, że się myliliście. Wróciłem, ponieważ się myliliście. A to zasadnicza różnica. Wróciłem, aby udowodnić, że definicja pasowania była błędna. Celem edukacji nie powinno być tworzenie elementów, które idealnie pasują do istniejącej maszyny. To jest szkolenie, a nie edukacja. Celem edukacji powinno być pielęgnowanie umysłów, aby stały się one wyjątkowymi, błyskotliwymi, a czasem ostrymi elementami, zdolnymi do budowania zupełnie nowych maszyn. Maszyn, których jeszcze nie potrafimy sobie wyobrazić. Zrobił pauzę, pozwalając, by słowa do nas dotarły. To centrum, kontynuował, wskazując na szklano-stalowy budynek za sobą, nie dotyczy wyłącznie nauki i technologii. Chodzi o nowy rodzaj nauki. Miejsce, gdzie ciekawość jest głównym przedmiotem nauki, a porażka jest jedynie danymi eksperymentu. Gdzie pytania są cenione bardziej niż odpowiedzi. Gdzie każdy uczeń, który czuje się dziwny, aryny lub zbyt intensywny, znajdzie nie tylko tolerancję, ale także dom dla swojego umysłu. To miejsce zbudowane na przekonaniu, że każdy uczeń pasuje, gdy tylko przestaniesz próbować wtłaczać go do tej samej szufladki. Pod koniec przemowy sala gimnastyczna wybuchła szczerym i wzruszającym aplauzem.
Artur zszedł ze sceny i zamiast pozdrowić ważnych gości, podszedł prosto do pana Petersona. Stary dyrektor wstał, z bladą twarzą, a w jego łzawiących oczach malowało się połączenie szoku i wstydu. Artur, doktorze Vance, tak mi przykro, wyjąkał słabym głosem. Artur wyciągnął rękę. Nie przepraszaj, panie Peterson. To, co zrobiłeś, z twojej perspektywy, było logiczne i skierowało mnie na drogę, którą musiałem podążać. Ale teraz, powiedział, ściskając mocno dłoń, będziemy razem pracować, aby żaden inny uczeń nie musiał zostać wydalony, aby znaleźć swoją prawdziwą drogę. Uścisk dłoni nie był aktem przebaczenia, ponieważ dla Artura nie było już nic do wybaczenia. Był to akt transcendencji. Nie wrócił, aby przepisać swoją bolesną przeszłość, ale aby wykorzystać swoją siłę i zasoby do zbudowania lepszej przyszłości. Najbardziej wykwalifikowanymi osobami do naprawy zepsutego systemu są ci, którzy kiedyś zostali przez niego zepsuci. Prawdziwa siła nie polega na tym, że nigdy się nie upada, ale na tym, że podnosi się i wykorzystuje cegły, które zostały rzucone, aby zbudować bezpieczne miejsce dla innych, którzy nie będą musieli potykać się o nie. Jeśli ta historia o pokonywaniu przeciwności losu, odporności i odkupieniu zainspirowała cię, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj kanał. Twoja interakcja pomaga nam szerzyć przesłanie nadziei, a może, tylko może, zainspiruje kogoś gdzieś do zbudowania nowych drzwi tam, gdzie wcześniej była tylko ściana.